Drodzy rodzice, być może słyszeliście, że mniej niż jeden procent dzieci zostanie zawodowymi siatkarzami, sportowcami obojętnie. To prawda, ale czy to oznacza, że nie warto zapisywać dzieci na zajęcia? Wręcz przeciwnie, sport to coś znacznie więcej niż rywalizacja. To zdrowie, radość, przyjaźnie i wspomnienia, które zostają na całe życie. Pomyślcie o swoim dziecku uśmiechniętym, biegającym, pełnym energii. Właśnie to daje ruch. W świecie, w którym coraz łatwiej spędzić dzień przed ekranem, sport jest jak oddech świeżego powietrza. Uczy wytrwałości, współpracy, szacunku i tego, jak wstać po porażce. W Kanga Volley tworzymy miejsce, gdzie każde dziecko czuje się ważne. Siatkówka jest naszym narzędziem, ale celem jest dużo więcej. Pewność siebie, radość z aktywności i pasja, które może zostać z nimi na zawsze. Niezależnie od tego, czy będą grać zawodowo, czy po prostu dla zabawy. Wasze dziecko zyska zdrowe nawyki, mocne ciało i grono przyjaciół, a wy spokój, że robicie dla niego coś ważnego, coś, co zostanie na zawsze. Zapraszamy na zajęcia w Kanga Volley, bo dzieci rosną szybko, ale sportowa pasja zasiana dzisiaj może kwitnąć przez całe życie.